Panie Jezu Chryste, chcemy przy Tobie zatrzymać nasze serce, chcemy w tej chwili, będąc przy Tobie, poczuć to, że naprawdę jesteś blisko, że możemy Ci o wszystkim powiedzieć, że możemy liczyć na Twoją łaskę, na Twoją pomoc. Dołączmy naszą modlitwę do tych słów, które wypowiadał anioł w 1916 roku przed Najświętszym Sakramentem w obecności dzieci. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze cześci oddaję i ofiaruję Tobie przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, którymi jest On obrażany. Przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez przyczynę niepokalanego Serca Maryi proszę Cię o łaskę nawrócenia biednych grzeszników. My prosimy także o łaskę nawrócenia naszych serc, bo przychodzimy tutaj po naszej miesięcznej wędrówce od ostatniego spotkania. Tego spotkania, w którym wezwałeś nas do tego, byśmy stali się tymi apostołami, którzy niosą do naszych domów, naszych bliskich umiejętność przebaczenia. Niełatwo jest przebaczyć, niełatwo jest darować urazę, ból, krzywdę, którą doznaliśmy. Łatwiej jest prosić Cię, Boże, o Twoje miłosierdzie, o Twoje przebaczenie. Łatwo jest mówić, przebacz nam nasze winy. Ale trudniej zrealizować to, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Liczymy na Twoją łaskę, Panie, liczymy na Twą pomoc, na pomoc Twojej Przenajświętszej Matki, bo właśnie w Fatimie pokazałeś nam przez jej słowa, przez jej czyny, przez jej ręce, że zawsze przychodzisz przez nią w nasze życie z pociechą. Że wtedy, kiedy mówisz i wzywasz do tego, byśmy umieli znosić cierpienia, udzielasz przez ręce swej Matki potrzebne ku temu łaski. Zapewniłeś dzieci Fatimie, że tej łaski, cokolwiek ich spotka, im nie braknie. Dodałeś im odwagi, uspokoiłeś ich serca. To Ty przez jej matkę przychodziłeś do tych dzieci i zapewniałeś o tym, że te prośby, które zanoszą do Boga, zostaną wysłuchane, że mogą liczyć na Boże miłosierdzie.
To Ty przez swoją matkę mówiłeś tym dzieciom, że ich serca podobają Ci się. Potrafiłeś pochwalić, docenić, potrafiłeś poprowadzić dalej. Liczymy, że i to nasze dzisiejsze spotkanie będzie dla nas kolejnym krokiem do tego, byśmy pozostali coraz bardziej wiernymi Twoimi synami, córkami, by to nasze życie coraz bardziej było oddane Tobie, zasłuchane w Twoją wolę. Kiedy przychodzi 13 wrzesień 1917 roku, to droga na spotkanie z Maryją jest przepełniona ludźmi. Święta Łucja tak relacjonuje to wydarzenie. Kiedy zbliża się godzina, przeciskałam się z Hiacyntą i Franciszkiem przez tłum, który nam ledwo pozwalał przejść. Ulice były zatłoczone. Wszyscy chcieli nas widzieć i rozmawiać z nami. Tam się jeden drugiego nie bał. Wiele osób, nawet zacne panie i panowie, przeciskali się przez tłum, który nas otaczał, padali na kolana przed nami, prosząc, byśmy Matce Bożej przedstawili ich prośby. Inni, nie mogąc się do nas dostać, wołali z daleka: na miłość boską proście Matkę Bożą, żeby mi wyleczyła syna kalekę. Inny wołał: niech wyleczy moje niewidome dziecko. Ktoś inny: niech mi przyprowadzi z wojny do domu męża i syna. Niech mi nawróci grzesznika, niech mnie uleczy z choroby. Tam okazała się cała nędza ludzka. Niektórzy krzyczeli z drzew, inni z muru, na którym siedzieli, aby nas zobaczyć, gdy przechodziliśmy. Jednym obiecując spełnienie ich życzeń, innym podając rękę, aby mogli się podnieść z ziemi, mogliśmy się dalej posuwać dzięki kilku mężczyznom, którzy nam torowali drogę przez tłum. Może właśnie w tym tłumie usłyszymy także nasze prośby, nasze intencje, które przekładamy dzisiaj Matce Bożej. Bo ona mówi, jak za każdym razem co miesiąc, nie poddawaj się. Przychodź tutaj co miesiąc. Odmawiaj codziennie różaniec. Ofiaruj swoje cierpienia, trudności w intencji grzeszników. Nie trać nadziei. Podnoś się. Ufaj, powstawaj. Wierz do końca. W tym dialogu później z Maryją 13 września Maryja, wysłuchując tych różnych próśb dzieci, odpowiada stanowczo, krótko: tak, kilku uzdrowię, innych nie. Przy innym spotkaniu zaleca, jeśli pragną uzdrowienia, uleczenia, niech się wpierw nawrócą. Potrzeba im jeszcze więcej modlitwy.
Maryja gdzieś zawsze dodaje człowiekowi otuchy, nadziei, pokazuje, że jest szansa. I te nasze nabożeństwa fatimskie, te nasze spotkania z Maryją również mają za zadanie wlać w nasze serce więcej nadziei, byśmy stali się czcicielami Matki Bożej Fatimskiej, czcicielami, którzy wnoszą w życie swoich bliskich, we własne życie, nawet jedną małą iskierkę nadziei. Właśnie w tych miejscach, gdzie może nawet i doświadczamy jakiejś tragedii, takiej, jakiej doświadczali ludzie cierpiący w Fatimie, jakie doświadczała Portugalia uciskana przez rządzących, jakiej doświadczała Europa w wyniku wojny. Zawsze tych cierpień, trudności można wyliczyć bardzo wiele. Ale właśnie potrzeba kogoś, kto jak te małe dzieci są znakami i symbolami nadziei, wychodzenia z tego, co trudne, podnoszenia głowy i wpatrywania się w niebo, w Chrystusa, który przychodzi do nas ze swoją pomocą. Dolina objawień Matki Bożej stała się coraz bardziej doliną nadziei. Ludzie powracali tam, odczytywali własne znaki tego, że Bóg przychodzi, że słucha, że reaguje, że właśnie to, co mówimy do Niego, do Niego dociera. Chociaż nie zawsze spełnia się to wszystko tak, jakbyśmy sami chcieli w danym momencie. Potrzeba dzisiaj w naszej ojczyźnie, w naszych domach, w naszym świecie ludzi, którzy wnoszą coraz więcej nadziei. Tak stało się też kiedyś w rodzinie Szehyńskich. Był rok 1981. Byli zaangażowani w Solidarność. Zastanawiali się, czy wyjechać za granicę, by uciekać przed tym, co dzieje się w kraju. Obawiali się o to, co się wydarzy, ponieważ pani Szechyńska oczekiwała na narodziny dziecka. Odkładali tą decyzję. Kiedy przyszła Wiktoria na świat, okazało się, że przy jej małym sercu pojawił się guz. Lekarze mówili, że to bardzo poważna sytuacja. Rodzice odciągali operację, nie wiedzieli, co zrobić. Lekarze poradzili im, aby wyjechali do Kanady, do Toronto, aby tam pojechać do szpitala, w którym dają jakiś cień nadziei i szansę. Tak też się stało. Jednak guz coraz bardziej się powiększał, operacja była bardzo niebezpieczna. Do tego kraju miał przyjechać wtedy Jan Paweł II. Rodzice postanowili, starali się o to, aby być blisko papieża, bo dowiedzieli się, że papież spotka się z chorymi. Ale kiedy była msza święta i po mszy świętej było widać, że Jan Paweł II rozmawia z ludźmi z ochrony, nagle zobaczyli, że papież odchodzi, nie podchodzi do chorych z jakichś względów. Z jednej strony Wpadł w ich serce smutek. Myśleli, że papież weźmie chociaż to dziecko właśnie w swoje objęcia. Wystarczyło im tylko tyle. To dodałoby im trochę więcej nadziei, odwagi. Ale jednak się tak nie stało. Nie tracili tej nadziei i postanowili, że może napiszą do papieża, do Rzymu i może tam uda im się pojechać i spotkać z nim. Po kilku tygodniach otrzymali odpowiedź i właśnie doszło do spotkania z Janem Pawłem II. Papież wziął w swoje ręce tą małą dziewczynkę, ucałował ją. Pragnęli, by jej dotknął. Ufaj Bogu, powiedział papież do matki. Jeśli On zdecyduje, że chce mieć ją obok siebie, to zabierze ją. Jeśli będzie chciał, aby była z tobą, nie musisz się o nic martwić i nic nie robić. Traktuj ją jak pozostałe dzieci. Będzie tak, jak postanowi Bóg. Wiktoria, widać było, że była spokojna, wzięła w objęcia Ojca Świętego, ucałowała go, miała już wtedy kilka lat. Następne tygodnie, kiedy wrócili do swego kraju, przychodziły dobre wiadomości. Chociaż wpierw pojawiła się wysoka gorączka, wszyscy zaczęli się bać, że to już będzie koniec. Choroba się cofnęła, wystarczyły dwie drobne operacje, które usunęły pozostałą tkankę. Kiedy Wiktoria miała 20 lat, Jan Paweł II przyjechał do Toronto na Światowe Dni Młodzieży. Powiedział wtedy: chociaż przeżyłem wiele ciemności i srogich reżimów totalitarnych, to jednak ujrzałem wystarczająco wiele dowodów, aby być niezachwianie przekonanym, że żadna trudność i żaden lęk, jakiekolwiek wielkie by one były, nie są w stanie całkowicie stłumić nadziei, która rodzi się wiecznie w sercach młodych ludzi. Nie pozwólcie umrzeć tej nadziei, postawcie swoje życie na niej. Dzisiaj takie podobne wezwanie płynie do nas od Matki Bożej. Pozostańcie ludźmi nadziei. Nieraz właśnie wystarczy niewiele. Wystarczy wzięcie kogoś w objęcia, wystarczy słowo, uśmiech, uwaga, wysłuchanie, modlitwa. Ale jak możemy jeszcze zostać ludźmi nadziei? Dzisiaj Słowo Boże przybliża nam tą prawdę. Mówi o tym, że człowiek nadziei to jest człowiek Eucharystii, ponieważ każda msza święta przypomina nam, że Pan Bóg nie zostawił nas bez pomocy, że zawsze tutaj możemy tą pomoc od Boga otrzymać, że On zawsze rozpali naszą miłość, doda nam wiary, doda nam nadziei, podniesie nas, przemieni to, co dzieje się w naszym życiu. <clears throat> Człowiek nadziei jest na pewno też człowiekiem prawdy, ponieważ, jak mówi dzisiejsze Słowo Boże, ze złego drzewa będziemy zbierać złe owoce. Więc człowiek nadziei to człowiek taki, który potrafi przyznać się do błędu, potrafi nazwać zło złem.
Potrafi też uderzyć cię w piersi i podnieść właśnie z tego, co jest niedoskonałe, bo bez tego nic nie zmieni się w moim domu, jeśli nie odrzucę tego, co złe w moim życiu. Człowiek nadziei jest człowiekiem, który strzeże własnego serca, bo to z serca wydobywamy to, co dobre. Jeśli człowiek w swym sercu gromadzi to, co dobre, będzie tym dobrem dzielił się z drugim człowiekiem. Więc ważne jest to, z czym wracam do własnego domu. Co przyjmę do własnego serca z Eucharystii, jakie słowo zapadnie w moje serce i czy zadbam o to, by wydało ono odpowiedni owoc. Człowiek nadziei jest świadkiem w swojej rodzinie i we swojej wspólnocie, bo Słowo Boże nie jest tylko do słuchania, ale i do wypełniania. Jak mówił Jezus dzisiaj w Ewangelii, ten, kto słucha i wypełnia Boże Słowo, jest podobny do człowieka, który zbudował swój dom na skale. A może dzisiaj tak wiele ludzi podpowiada ci jednak coś innego, że coś innego jest ważniejsze, bardziej wartościowe, bardziej cenne, bardziej aktualne, że zapewni ci lepszą przyszłość. A Słowo Boga jest wciąż takie samo. Wzywa cię ono do miłości, wzywa cię do przebaczenia, wzywa cię do ofiary, wzywa cię do służby. Bądź zatem człowiekiem nadziei, bo jesteś czcicielem Maryi, która za każdym razem powraca do ciebie i pomaga ci powstać, pomaga ci na nowo pójść za Chrystusem. Amen.